Już niebawem, bo 1 grudnia były premier i lider Platformy Obywatelskiej Donald Tusk zostanie przewodniczącym Rady Europejskiej w Brukseli. Czy nowy, przyszły tzw. prezydent Unii Europejskiej sobie poradzi? O to postanowiliśmy zapytać mieszkańców Lublina. Jak według pana spisze się Donald Tusk jako nowy szef Rady Europejskiej?
Wydaje mi się, że się sprawdzi. Ma dosyć twardy charakter, wie, czego chce.
Tak jak się spisał dla ojczyzny.
Premier dobrze się prezentuje ogólnie, ma jakąś tam charyzmę.
Czyli że niewiele zrobi?
Tuż.
Generalnie w kontaktach właśnie takich dyplomatycznych myślę, że się spisuje dobrze.
Pewnie tak samo jak był premierem, tak samo będzie i tym szefem Rady Europejskiej.
Zrezygnował świadomie z dosyć zaszczytnej funkcji w kraju premiera. Być może właśnie dlatego, że chce coś zrobić więcej niż z racji stanowiska premiera mógł wykonać.
Znaczy, nie lubię prorokować, nie jestem od tego, ale wydaje mi się, że to nie jest osoba kompetentna.
Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, czy podoła <laughs> temu zadaniu.
Myślę, że sobie poradzi. Poradził sobie tutaj w Polsce z taką dużą organizacją jak partia polityczna. Poradzi sobie i tam.
Myślę, że da z siebie wszystko, aczkolwiek może będzie mniej widoczny na ekranach telewizorów, ale to przecież nie o to chodzi.
Myślę, że spisze się bardzo dobrze.
Tak pan sądzi?
Tak uważam. Takie mam zdanie o tym człowieku i mam nadzieję, że będzie reprezentował dobrze całe Towarzystwo Europejskie.
Predyspozycję ma na pewno.
Nie ma uprawnień odpowiednich ekonomicznych, a Europa to jest ekonomia.
Aczkolwiek uważam, pierwsze wrażenie było takie, że ucieka od problemów, które są w Polsce.
I wątpię, czy sobie da radę, bo jeżeli się nie ma się odpowiedniego wykształcenia w tej dziedzinie, bo on jest historykiem.
Jestem pewna, że się spisze dobrze, bo ja mu bardzo kibicuję.
Czy będzie starał się więcej zrobić dla Polski, czy raczej na skalę europejską?
A raczej dla siebie.
Sądzę, że jedno i po części drugie.
To znaczy zadbał o własną kieszeń. Tak samo jak był premierem, też raczej dbał o to, żeby jemu, jego znajomym, jego kolegom było dobrze, a dla Polski zrobił tyle, co widać.
Miejmy nadzieję, że dla Polski.
To na pewno Polska trochę może skorzysta, bo jakieś te polskie sprawy nie będą gdzieś tam grzęzły w szufladach, jak to się mówi, tylko po prostu będzie może się starał popychać to do przodu poszczególne tematy. To chyba naturalne byłoby, wydaje mi się. W końcu jest Polakiem, nie?
Za krótki jest, żeby zrobił cokolwiek dla Polski.
Na skalę europejską, bo tak jest uczciwie.
Wątpię. Wątpię, czy w ogóle coś dla Polski, czy dla Polski postara się zrobić.
Na skalę europejską przede wszystkim, bo jego stanowisko Nie zobowiązuje go do reprezentowania tylko i wyłącznie naszego kraju, ale całej Europy.
Nie zostawił Polskę w niekomfortowej sytuacji?
Nie myślę, że pani Ewa Kopacz sobie poradzi.
Jak najbardziej. W niekomfortowej sytuacji całkowicie zostawił Polskę i po prostu nawet się nie rozliczył, a był premierem.
Jakby jeszcze pana Kaczyńskiego na emeryturę wysłali, to już by było całkiem luksusowe.
Nie, myślę, że odpowiednie osoby opiekują się tym krajem. Myślę, że oddelegował uprawnienia do odpowiednich osób.
A jeśli chodzi o kwestię kryzysu na Ukrainie, będzie stanowczy w tej sprawie, będzie chciał mieć więcej do powiedzenia?
Myślę, że tak. Ukraina jest naszym bliskim sąsiadem, partnerem i tutaj będzie się raczej starał, żeby tą sytuację jakoś wyprowadzić po ludzku, z korzyścią dla wszystkich stron.
To jest drażliwa sprawa, także tutaj <laughs> zobaczymy, jak się potoczą sprawy.
Znaczy on może mieć stanowcze stanowisko, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, ale to i tak nic nie zmieni, bo Rosja robi swoje, Rosja jest silnym państwem, a Unia Europejska może tylko robić sankcje, może mówić, może dyskutować, ale nie ma tak naprawdę żadnej większej siły, którą może przeciwstawić państwu rosyjskiemu.
Nie powinniśmy się tak bardzo mieszać w ten konflikt, moim zdaniem.
Na pewno będzie się starał udobruchać trochę całą sytuację, aczkolwiek nie wierzę w to, żeby to coś pomogło. Jak wiemy, sytuacja jest specyficzna. Do tej pory nikt nic nie zrobił i nie wierzę w to, żeby ktokolwiek coś z tym zrobił.
Za bardzo weszli w tę Ukrainę niepotrzebnie. Po co nam było zadzierać się z Rosją? Rosję dostawić spokojnie.
Myślę, że jakąś pomoc, może nie wiem, czy będzie chciał, ale powinien. Powinien w jakimś sensie wesprzeć działania Ukrainy w temacie wejścia do Unii Europejskiej.
Powinni delikatnie, z wyczuciem, a tak wszystko chcą panie robić i tego, ale nie powinni tak wchodzić mocno.
Czyli sprawa Rosji i Ameryki.
Czyli myśli pan, że Polska nie powinna się angażować w konflikt na Ukrainie?
Absolutnie.
Myślę, że będzie <laughs> na pewno konsultował to z premierami tych najważniejszych państw, czyli Niemiec, Wielkiej Brytanii i Francji, i to on nie będzie tą osobą wiodącą, tylko to będzie wszystko w konsultacji, tak mi się wydaje, z innymi krajami i cała Unia Europejska będzie chciała jakieś swoje jednolite zdanie na ten temat pokazać, wypowiedzieć. Myślę, że te sankcje będą nadal kontynuowane.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.